Witamy serdecznie, dobry wieczór. Tą wieczorową porą chcemy się z Państwem przywitać. Dziś temat poważny.
Ubraliśmy się nawet w koszulę.
Oczywiście podejmujemy życiowy temat, bo Gracz2Podcast to przede wszystkim ludzie. Ludzie, którzy widzą świat takim, jaki jest. Zapraszamy.
Choose your character.
Cześć, Urban.
No cześć.
<laughs>
Cóż to za poważny temat dla nas dzisiaj przygotowałeś?
Tak, temat jest niezwykle poważny i myślę, że niecierpiący zwłoki, ażeby go poruszyć, gdyż będziemy mówić dzisiaj o tym, jak życie, w szczególności młodych ludzi, przeniosło się do internetu, jak to wpływa na nich, jak wpływało kiedyś na nas i jakby ten film
I dlaczego jesteśmy na TikToku?
i dlaczego jesteśmy albo nie jesteśmy na TikToku, może w ten sposób, bo jakby to też skłoniło nas do poruszenia takich, a nie innych treści.
Okej.
I ten film dedykujemy, myślę, zarówno i rodzicom, może jeżeli są tutaj starsi odbiorcy, ale przede wszystkim tym młodszym odbiorcom, jeżeli takowi się znajdą, bo być może uda Wam się coś dostrzec po tym materiale.
Okej. Tak, nie będzie to, miejmy nadzieję, taki typowa tyrada ludzi w jakimś tam wieku, którzy narzekają, że kiedyś było lepiej, ale taka trochę próba chyba podsumowania naszych spostrzeżeń z ostatniej godziny rozmowy.
Nie, absolutnie nie. Tak.
Nie, no trochę więcej.
Zgadza się. Wszystko zaczęło się od tego, że robiąc jakiś tam research, stwierdziłem, że dobrym kanałem, żeby poszerzyć nasze zasięgi, będzie właśnie TikTok wspomniany. No i tego TikToka wreszcie gdzieś tam założyłem. Jakby założyłem tylko i wyłącznie profil, zapisałem naszą płeć, w zainteresowaniach dałem nauka, nowe technologie, gry
Mhm.
i w zasadzie zostawiłem to na moment, bo jakoś się nie zebrało, jakby nie miałem pomysłu na pierwszy filmik i tak dalej, i tak dalej. No i w pewnym momencie też po prostu tego TikToka odpaliłem, żeby zobaczyć, jakiego rodzaju treści tam są.
Tak, ja dzisiaj zobaczyłem tego TikToka po raz pierwszy w ogóle w tej jego prawdziwej formie. Nie wiedziałem dokładnie, co to jest, nie interesowałem się. No i faktycznie te treści, które zaprezentował mi Kitek po przeglądaniu, to no nie są to treści związane z nauką ani innymi zainteresowaniami, które tam wypisałeś.
Tak, no przede wszystkim jakby moje wątpliwości na pierwszy rzut oka wzbudził algorytm.
który chyba bardziej jakby przyczynił się do tego, w jakim jesteśmy wieku i jakiej jesteśmy płci, a nie jakie są nasze zainteresowania.
Mhm.
Co warto dodać, jakby na tym profilu naszym nie został polubiony żaden filmik, nie został dodany żaden komentarz, nie zostało nic edytowane w sposób, który mógłby wpłynąć na te treści, które będą nam prezentowane.
Mhm. No.
No i cóż mogę rzec? Przede wszystkim dostajemy...
Tańczące dupeczki. Nastoletnie.
Tak, znaczy nie tylko, tak, jakieś tam starsze...
Mhm. Znaczy no tyle co zobaczyłem przez tą minutę, tak?
Tak, to są raczej nastolatki, tak, jakby jak najbardziej.
Mhm.
No więc jakby tutaj pewien dysonans tego, co w zasadzie pcha nam TikTok w ogóle, tak? Oczywiście też między tymi wszystkimi tańcami półnagimi bardzo młodych osób pojawiają się też oczywiście jakieś tam treści, nie wiem, związane z programowaniem i tak dalej, to się gdzieś tam przewija, nie wiem, na przykład
Mhm. No to musi być jakiś bardzo mały ułamek.
tak, mały ułamek. Na przykład profil TV Gry mi się pojawił, jak tam przerzucałem, właśnie Head coś tam się wypowiadał, coś takiego.
Mhm.
Kilka jakichś takich, hej, tutaj jakiś tam poradnik technologiczny, jeśli chcesz, aby twój komputer przyspieszył, to kliknij tam coś, zrób w Windowsie, spoko.
Mhm.
No ale 90% to jest jednak, to są treści po prostu, które...
Soft porn.
Soft porn, tak, coś, co ma zachęcić, myślę, młodego mężczyznę do tego, żeby tego TikToka namiętnie przeglądał.
Mhm.
No i tak sobie zaczęliśmy dyskutować tutaj troszeczkę w większym gronie jeszcze wcześniej, dokąd to w ogóle zmierza. Jakby to było takim...
I skąd to się wzięło?
I skąd to się wzięło? To był taki czynnik zapłonowy, jeżeli chodzi w ogóle o całą szerszą dyskusję tego, jak teraz w ogóle i co się dzieje w internecie, tak? Jakby może uporządkujmy sobie sam jakby plan tego, tak? Przede wszystkim mamy wiele platform, na których z każdej z nich emanuje, tak jak powiedziałeś, soft porn.
Mhm.
Mamy też swojego Instagrama, z którego raczej nie korzystamy, żeby przeglądać coś powiedzmy, żeby przeglądać jakieś tam rzeczy, tak?
Mamy. Mhm.
Mamy też swoje prywatne Instagramy i tak dalej, i tak dalej. Na naszym Instagramie 99% proponowanego kontentu to jest taki sam content jak na TikToku, tylko w postaci jakichś tam zdjęć, więc znowu same modelki, jakieś reklamy bielizny i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Nie chcę tutaj wyjść na zgredę, oczywiście jest to bardzo przyjemne dla oka, spoko, tylko jakby nie to jest tego clue. W swoich polubionych profilach mamy autorów komiksów DC, Marvel, jakichś aktorów w stylu, nie wiem, The Rock, Gal Gadot, tego typu jakby jakieś tam treści i nic więcej.
Mhm. Ale tutaj to już, tutaj się wtrącę, bo jeżeli chodzi o algorytm instagramowy, to on jest bardzo elastyczny I jego się bardzo łatwo da nagiąć do twojej woli. Bo to, że w tym momencie mamy w proponowanych content właśnie taki tam silikonowo-cielesny, w momencie, w którym wpiszesz sobie kilkanaście fraz związanych z tym, czego chcesz szukać, czyli czy to będą jakieś tam movie, trivia, komiksy, ja to sobie właśnie u siebie tak to sprofilowałem, no to momentalnie te proporcje się zmieniają.
Okej. Mhm.
Dosłownie po kolejnym odświeżeniu algorytmu już będziesz miał rzeczy związane z tym. Ale no nie używamy tego, w sensie to trzeba też wiedzieć, że tak to się robi, tak?
Zgadza się, że tak to się robi, a dwa jakby no też dostajemy coś jakby od razu, tak?
Mhm.
Jakby i to nie jest jakby też zgodne z tym jakby ani co publikujemy, ani jakich hashtagów używamy, bo raczej nie pojawia się tam hashtag Polish girls, blonde hairs i tak dalej, tylko pojawia się hashtag nagrywka, podcast, DC, Marvel, MCU i tak dalej, i tak dalej.
No tak.
No więc jest to dość
No tak, ale potem algorytm ci to skojarzy z najpopularniejszym na przykład jakimś tam streamerem opowiadającym o filmach MCU i jest to na przykład jakaś roznegliżowana babka na Twitchu.
no dziwne. Może być. Znaczy ja na swoim prywatnym profilu instagramowym faktycznie 90% kontentu to są to właśnie jakieś tam movies i faktycznie rysunki, bo ja strasznie dużo lajkuję jakichś tam komiksowych plansz, nie?
Mhm.
I praktycznie 90% kontentu mam takiego związanego z komiksami.
No, no, no.
Natomiast też co kilka odświeżeń powiedzmy, pojawiają mi się proponowane te posty takie najpopularniejsze, czyli powiedzmy śliczna jakaś tam dziewczyna, która ma miliony jakichś tam lajków.
Mhm. Najpopularniejsze.
Okej, spoko, fajnie, tak?
Mhm.
Natomiast no może Instagram faktycznie trochę lepiej. Facebook jakby tutaj myślę dość dobrze jakby działa, bo w proponowanych nigdy mi się nie wyświetliły jakoś tego typu rzeczy.
Ja z Facebookiem mam ostatnio problem, ponieważ pojawiają się na nim oferty sprzedaży. Jakiś tam, to się marketplace nazywa, tak?
A, reklamy. Jasne, jasne.
I od jakiegoś czasu marketplace usilnie próbuje mi sprzedać bieliznę.
A to
Albo shorty, albo cokolwiek, co wymaga damskiej modelki, która jest tam gdzieś pokazana od szyi w dół.
piżamki. Jasne.
No i to jest też takie właśnie zdjęcie raczej takie instagramowe, że hej, tutaj to jestem ja, Kasia, sprzedaję majtki.
Jasne, jasne. Jasne, <laughs> jakby tak, rozumiem. Ale ogólnie jakby, no nie wiem, proponowanych postów raczej, nie wiem, dostaję więcej jakichś tam newsów, jakichś tam rzeczy, ale marketplace tak, faktycznie.
Mhm.
Szczególnie w tym okresie świątecznym miałem bardzo dużo sexy piżamek, jakichś tam proponowanych.
Pamiętam, jak rozmawialiśmy o sexy piżamkach, bo tobie się wyskakiwała jedna dziewczyna, a mi druga.
Tak, dokładnie, jakby promująca tą samą firmę. Także tak to wygląda. Natomiast do czego zmierzamy? Zmierzamy do tego, że social media ogólnie i internet bardzo mocno jakby profiluje, szczególnie znaczy my na to patrzymy z tej strony męskiej, tak? Nie wiem, co się dziewczynom wyświetla.
Mhm.
Może warto by założyć w ramach takiego researchu profil jako kobieta i zobaczyć, co tam się wyświetla. No ale mamy tą jakby ogromną seksualizację, która jakby postępuje. Kiedyś jeszcze powiedzmy w kinematografii ogólnie szeroko pojętej gdzieś tam szokowały nas jakieś mocniejsze sceny.
Mhm.
Ja pamiętam, że takie, nie wiem, jak coś tam się działo na jakimś filmie, oglądałem go z rodzicami, to nie wiem, mama kazała mi wychodzić z pokoju albo mówiła odwróć głowę. Jakby to też trochę inne pokolenie, może rodzice też tak uważali to za jakiś temat tabu.
No to prawda.
Teraz Patryk Vega kręci filmy, w których robi się i różne inne rzeczy i to jest na porządku dziennym. Tutaj też warto wspomnieć o... Tak sobie myślę, oglądałem najgorszy film w ogóle w swoim życiu ostatnio.
Okej.
To był film, w którym główną rolę gra pan Królikowski młody, Artur Antek?
Mhm.
Antek.
No.
Antek Królikowski. Film nazywa się... Nie pamiętam, <laughs> szczerze mówiąc.
Zerknij, bo jestem ciekaw, o czym mówisz.
Dobra, już patrzę. Może pewnie jak zacznę pisać, to sobie przypomnę.
To będzie przerwa techniczna.
Tak. Albo i nawet nie. Tak czy inaczej. Film web Królikowski.
A no.
Pętla chyba. O, mówiłem, że zanim wpiszę, będę wiedział.
<laughs> Tak to działa, no.
Pętla. Tak, bo jeszcze sprawdzałem.
Mhm.
Film ma ocenę 3,5. Jakby plakat puścimy.
Tak, seks daje władzę, okej.
Seks daje władzę. I jakby ja obejrzałem sobie ten film o naszym polskim gangsterze, jak zostałam dziewczyną gangstera.
Mhm. No, no, no.
I ten film pojawił mi się następny w proponowanych. No i miałem taki, powiedzmy, wieczór wolny. Mówię, a dobra, to ten następny film sobie odpalę. Nie zwracałem uwagi na to, kto tam gra, kto to wyreżyserował i tak dalej, nie?
Mhm.
Dobra, odpaliłem sobie ten film. A teraz tak, w zasadzie to nie mogę powiedzieć tego, co tam się aż tak mocno działo, bo nam YouTube usunie po prostu ten film, tak?
Okej.
Natomiast no sceny są maksymalnie ordynarne i tak jak myślę, że film trwa w okolicach 1,5 godziny, to dobre 50 minut to są sceny, nawet nie nazwałbym tego scenami erotycznymi, a są to sceny po prostu wulgarne i jakby takie na maksa wprowadzające, wiesz, obrzydzenie, nie? Jakby to już jest poza jakimś poziomem też estetyki, więc jest i obrzydzenie, i taka degustacja, nie degustacja, nie <laughs> w sensie, że człowiek się czuje zdegustowany i tak dalej, degustacja, wybornie.
Okej. Hmm. <laughs>
Więc no jakby jest masakra. Dziwię się w ogóle, że Królikowski się tego podjął, no ale wiadomo też pieniądze robią swoje. No jest ciężko. W każdym razie tego typu filmy są już też na porządku dziennym.
Mhm.
Doda kręci jakieś dziewczyny z Dubaju.
Tak.
Tam też jakby wiadomo, o co chodzi i tak dalej, i tak dalej.
Znaczy, sprowadzamy to wszystko do odwiecznej prawdy sex sells.
Sex sells, oczywiście. Znaczy wiadomo też nie od dzisiaj, że światem rządzą, jak to kiedyś mi dobry przyjaciel powiedział, kobiety, seks i pieniądze, tak? I jest w tym dużo prawdy, natomiast Młodzi ludzie są bardzo narażeni.
No właśnie, to o to chodzi, tak? W którym momencie ludzie powinni mieć dostęp do tego typu, znaczy powinni być świadomi tego, że to nie jest dobra ścieżka.
Tak.
To powinniśmy być tego świadomi, że to jest tylko jakieś tam zdjęcie, to jest tylko coś tam.
Jasne. No właśnie, jakby...
Jedno wystarczy, nie zagłębiajmy się w to, nie wchodźmy w sensie w kierunku tych dzieci, tak? To nie o to chodzi, żeby siedzieć, patrzeć się w telefon i scrollować sobie dziewczyny robiące śmieszne rzeczy, nie?
No właśnie, teraz z jednej strony tak, do czego może to prowadzić w niewykształconym umyśle? Tak jakby, jeżeli my mamy jakieś swoje już powiedzmy zapatrywania na świat, powiedzmy w miarę jakby jesteśmy stabilni w tym, co robimy i tak dalej, i nasze charaktery już się nie kształtują, tak?
Mhm. No i jesteśmy świadomi tego, że dupy na Instagramie są tylko i wyłącznie dupami na Instagramie.
Jesteśmy świadomi tego, że w ogóle ten świat, który jest za szkiełkiem, jest światem nierealnym, jest światem, w którym wszystko jest zakłamane i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Potrafimy sobie jakby też spersonalizować jakieś tam rzeczy, żeby mieć treści, których jakby pożądamy.
Mhm.
Natomiast patrząc sobie na młodych ludzi, którzy dostają coś takiego i ich charaktery się kształtują, to w jaki sposób one się będą kształtowały?
No tak.
No będą przedstawiały kobiety bardzo przedmiotowo, mężczyzn jako osoby, które z tego uprzedmiotowienia po prostu korzystają, tak? No i jakby mamy tutaj błędne koło.
To jest też jedna rzecz, o której ja Ci wspomniałem, że przygotowując się do materiału, który nie powstał, była taka fraza, że my, osoby z naszych roczników, tak, lata 90., byliśmy świadomi tego, że internet to jest osobna rzecz.
Ale powstanie.
To jest coś, do czego my sobie tam wchodzimy, kiedyś to się odpinało modem, dosłownie przepinałeś się do innego świata, bo inaczej nie miałeś do niego dostępu.
Zgadza się.
W tym momencie ta granica się zaciera. Tak? Waluta jest normalna, jest wirtualna, spotykać się można normalnie, wirtualnie, jest metavers, jest cokolwiek i młodzi ludzie też, dla nich ta granica się zaciera.
Jasne, no więc powiedzmy tak, żyjemy trochę w połowie w Matrixie, tak? A myślę, że dzieciaki to żyją w ogóle w 90% w Matrixie, tak? Bo jakby tam się, tak jak mówisz, odbywają spotkania i tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy jakby my zaczynaliśmy korzystać z internetu, to miejscem spotkań, nie wiem, był czy jakiś tam e-puls, czy Grono, mówię o takim internetowym, nie?
Trzepak. Aha, dobra, chodzi ci o to, no.
I tam już był zalążek tego, że ludzie oceniali swoje zdjęcia i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Teraz, jeżeli moja kobitka jest osobą, która pracuje w szkole i jakby mówi mi, że jeżeli nie masz tak, ktoś nie masz TikToka, nie masz Instagrama, nie masz tam tysięcy lajków i tak dalej, to cię nie ma, jesteś nikim, tak?
Jeżeli ktoś nie ma TikToka, tak, czy czegoś, to cię nie ma.
No jakby wręcz przeciwnie, właśnie wtedy jesteś. Takie mam wrażenie, tak? Właśnie wtedy jesteś realnie. Jakby dopiero życie zweryfikuje to później, jak bardzo ten czas był stracony, jak wiele I tutaj myślę, że też śmiało możemy powiedzieć, problemów psychicznych jakichś związanych z kompleksami, z jakimś takim niedowartościowaniem albo przewartościowaniem pewnych rzeczy.
Mhm.
Jak to wszystko gdzieś tam się pozapętlało i jakby będzie dawało jakieś bardzo złe efekty, nie? W przyszłości. Szpitale psychiatryczne, z tego co sobie czytaliśmy gdzieś tam, jakieś nagłówki, jakieś newsy, już od lat są przepełnione młodymi ludźmi. Oddziały dla ludzi młodych są oblegane, ludzie się tam pojawiają kilkukrotnie, ci sami.
Mhm.
Tak, jest wiele prób jakichś samobójczych. Dobrze przedstawiają też to nasze dwa polskie filmy
Sala samobójców?
Sala Samobójców.
Okej.
Wbrew pozorom to są dobre filmy i w pewien sposób dobrze pokazują to, co się dzieje. Być może od trochę innej strony, ale jednak.
Mhm.
No i mamy, myślę, ogromny problem, tak? Przede wszystkim, co można z tym zrobić? Tak? Tutaj się pojawia pytanie.
Ojej.
Powiedzmy tak, no bo dobra, jesteśmy młodymi facetami i być może będziemy chcieli mieć w przyszłości dziecko, może ono się po prostu pojawi, nieplanowane, nie wiadomo.
To ja ci powiem, że od razu kiedyś rozmawiałem o tym z kolegą i stwierdziłem, ja wiesz co, wydaje mi się, że po prostu gdzieś tam to dziecko, które ja będę wychowywał, to będę je wychowywał na pustyni. Jak najlepiej. Bez dostępu do internetu, żeby najpierw, no wiadomo, że to jest trochę przekolorowane, ale chodzi o to, żeby nie iść za tym trendem, z którym też teraz słyszymy, że jest dużo pracy zdalnej, rodzice i tak się nie interesują dziećmi, dajemy im tableta i elo, żeby do czegoś takiego nie dopuścić, że dziecko wie, jak się posługiwać telefonem, czy tam smartfonem, wie, jak włączyć sobie gierkę, a nie wie, jak
Mhm. Rozliczyć PIT.
no, albo trochę wcześniej, no, tak, złożyć klocki Lego na jakąś figurkę.
Dobra, rozumiem. Okej, no tak. Jasne, jasne. Znaczy, z moich obserwacji, z tego jakby, jak obserwuję młodych rodziców, no to faktycznie wymaga to ogromu pracy, żeby po pierwsze bardzo selektywnie podchodzić do treści, tak, no wręcz zaleca się, żeby zanim puścisz dziecku bajkę, tak, to żeby jednak się zorientować, co to jest za bajka, czy to nie jest anime dla dorosłych, tak, no wiesz, jakby, no wiadomo, że nie wiem, jeżeli puszczasz, nie wiem, Psi Patrol tam, czy cokolwiek teraz jest modnego wśród dzieciaków, no to jakby spoko, nie?
Mhm.
Jakby problem jeszcze zaczyna się, jak te dzieciaki zaczynają dojrzewać.
Mhm, tak.
Idą do szkoły, tam dopóki to jest taki bobelek, który tam biega, ma 4, 5, 6 lat, spoko, tak? Jeżeli zajmiesz się nim, to wszystko spoko. Ale później jakby mamy troszeczkę rozerwanie tej więzi, no my też chcieliśmy mieć trochę jakby swojej przestrzeni.
No tak, ale nawet taka głupota jak wiesz, oglądasz sobie Dragon Balla i to jest japońska bajka, tak? A później nagle mówisz rodzicom, że dalej oglądasz japońskie bajki, ale to już jest, wiesz, <laughs> tak.
Zupełnie co innego. Jasne, znaczy tu też jakby nie mówimy o preferencjach i jakby jakby nie chcę, żeby ten temat szedł na to, co ludzie jakby wybierają już później świadomie, wiesz, oglądają coś, ale chodzi też właśnie o to, co jakby...
Mhm. Nie, nie, bardziej chodzi mi o to, że bardzo łatwo przeskoczyć. Właśnie tutaj jesteśmy tutaj ktoś pisze, czym jest reguła 30, 34 i wiesz, już jest ktoś wciągnięty w ogóle do tego świata, nie?
Tak. Jasne, znaczy w ogóle Po pierwsze tak, no ciekawość jest też naturalną rzeczą i my też odkrywaliśmy różne rzeczy i na różne rzeczy gdzieś tam się natrafiało, natomiast nie było takiego przesytu. Przede wszystkim
Mhm. Teraz nie trzeba tego odkrywać.
tak, teraz nie trzeba tego odkrywać, a przede wszystkim jak myśmy byli młodzi, to ja nie wchodziłem na jakiś portal i nie wiem, nie czułem się przybity tym, że nie mam jakichś, nie wiem, wielkich bicepsów, nowych ciuchów czy coś.
Mhm.
Stary, ja przeglądałem ostatnio nasze zdjęcia jakieś tam z liceum, to myśmy wyglądali w porównaniu do tych dzieciaków, co wyglądają teraz, jakbyśmy się ubierali w najgorszym lumpie.
No.
Stary, nie, ja miałem bluzę, którą jeszcze nosiła moja siostra, ale była męska, a ty miałeś, tam pamiętam, taką białą bluzę z kapturem.
Tylko nikomu to nie przeszkadzało. Sean John.
No i to była też twoja ulubiona bluza, którą zakładałeś na większość okazji, tak? Więc jakby, wiesz, a tutaj, nie wiem, dwa razy pojawisz się w tych samych butach, czy coś, wiesz, w ogóle jakieś jest wielkie halo, nie?
Mhm.
Więc konsumpcjonizm swoją drogą, nie? Natomiast to, co mówię, jakby wróćmy do tego jakby wychowania dzieci, <laughs> których jeszcze nie mamy.
Dwójka rodziców tutaj, jak profesjonalnych, kurna.
Tak. Dwójka, tylko nie kojarzcie nas razem, nie? Nie, nie, nie w ten sposób. To tak, przede wszystkim mam wrażenie, że łatwiej wychować w tym momencie chłopca, bo dziewczyny są, myślę, bardziej narażone i są pod dużo większą presją tego, co się w internecie dzieje.
Mm. Okej.
Tak mi się wydaje, tak? <clears throat> Poza tym zawsze mój ojciec powtarzał, mówi, lepiej mieć syna, bo wtedy pilnujesz tylko syna, a jak masz córkę, to pilnujesz całego osiedla. I coś może w tym być, nie? Natomiast myślę, że przede wszystkim i tutaj taki apel dla rodziców, kurczę, sprawdzajcie treści, które oglądają wasze dzieci i jakby przede wszystkim uświadomcie im to, że to, co jest za szkiełkiem, to jest nierealny świat. To jest Matrix, tak? Tak nie wygląda życie. Ostatnio widziałem bardzo dobry, dobry mem i może go tu znajdę i wrzucę. Śniadanie na Instagramie.
Śniadanie na Instagramie, no.
Śniadanie na Instagramie. Kwiatek, kawka idealna, jakiś croissant, coś tego i normalne śniadanie.
Mhm.
Kanapka, kawałek sera wrzucony do mikrofalówki, keczupem maźnięte na talerzu uszczerbionym i trzymanym na kolanach. No i tak to wygląda, tak? To samo się tyczy wyglądu ludzi. Nikt nie jest wiecznie idealny.
Dajcie spokój. W ogóle, kurwa, zdjęcia jedzenia. Na cholerę to komu?
To jest w ogóle inny temat, nie? Jakby food porn.
Tak.
Czeski błąd. Food porn i tyle. Food porn jakby... Dobra, ja lubię oglądać dobre jedzenie. Czasem.
No ale po co?
No nie wiem, wtedy się dobrze nastrają, żeby gdzieś wyjść i coś zjeść.
No.
<clears throat> No. Tak. Natomiast... Co? No nic nie wygląda w internecie tak, jak jest naprawdę, tak?
Są rzeczy...
Kobiety wiecznie nie chodzą na szpilkach pięknie zrobione, wymalowane, bywają zmęczone, no nie wiem, jakby dotyka też ich życie. Mężczyźni nie są wszyscy napakowani i nie jeżdżą super drogimi samochodami, nie mają miliarda butów w swojej szafie, tak, no i tak dalej, i tak dalej.
No tak, no ale to już wiesz, to też tak trochę hiperbolizujesz, tak, no bo ty mówisz o świecie jakimś tam właśnie fitness, fashion, fame, cokolwiek.
Tak, ale to jest to, co ci podsyła właśnie TikTok i Instagram. Tak?
Okej, ale
Poza dziewczyną, która wkłada sobie do granic możliwości aż po same migdałki wielką krakowską parówkę czy jakąś tam. I to widzieliśmy przed chwilą na TikToku. No i jakby super, wow. I potem twoje dziecko mówi, Boże, czy jeżeli jak ja nie...
wiesz co, może po prostu ja...
Przepraszam, ale no twoje jakaś tam córka, czyjaś córka w tym momencie widząc to, w jej młodym umyśle może wykiełkować myśl, że ona będzie musiała robić to samo w innym kontekście, wiesz, jakby mózg po prostu, wiesz.
Mhm. Mhm. No już nie wspominamy też, ile osób zginęło, bądź też miało jakieś powikłania w związku z challenge'ami internetowymi, tak?
To już nawet nie mówię o głupich pomysłach w stylu podduszanie się, jakieś tam...
Tam Cinnamon Challenge i jedzenie tych kapsułek do prania.
No to już w ogóle jest jakaś totalna głupota, nie? Więc jakby...
Budowanie świadomości wychodzi na to, że jest bardzo ważnym elementem rozwoju młodych osób.
Tak, myślę, że tak i że tutaj trafiłeś jakby w samo sedno.
Doktor Phil.
Budowanie tej świadomości i myślę też dowartościowywanie młodych ludzi za to, co robią, kim są, tak na co dzień, nie?
Mhm.
Że coś, co oni robią, jest super, jeżeli oczywiście jest to dobrą rzeczą.
Tak. W sensie mam w dupie to, że... Znaczy, no nie wiem, czy ja jako rodzic będę tak mówił dla dziecka, które będzie zafascynowane jakąś tam, wiesz, siecią społecznościową. Mam w dupie, czy masz 35 tysięcy lajków na Instagramie. Fajnie, że wyniosłeś śmieci.
Tak, albo słuchaj, nieważne, czy właśnie masz te 35 tysięcy lajków, rozejrzyj się, że wokół na przykład masz osoby, które są naprawdę dla ciebie ważne i ty dla nich jesteś ważny i dla nich jesteś całym światem, a te lajki to tylko kliki, nie?
No.
Jakby dla nas to już jest rzecz oczywista i też pewnie sam widzisz, że grono znajomych też w pewnym momencie... Przepraszam, to już klasyka, że grono znajomych też jakby w pewnym momencie się dość mocno zawęża. I już wyłączam dźwięk. Więc jakby to, co potem zostało gdzieś tam w internecie, ma niewiele wspólnego, nie?
No, my wiemy, że to, co jest w internecie, to jest w internecie i wydaje mi się, że nikogo tutaj z nas z okolicy w żaden sposób to nie definiuje.
Nie, absolutnie, absolutnie nie. Więc taki krótki apel, myślę, skoro był do rodziców, to do młodych ludzi powinien być taki, że jesteście świetni tacy, jacy jesteście i jakby rozwijajcie swoje zainteresowania, cieszcie się tym, co jest i jakby totalnie nie zwracajcie uwagi na to, ile macie lajków, czy macie nowe Nike, czy nie, bo tak naprawdę ta faza minie za 2-3 lata.
Przeczytajcie jakąś fajną książkę.
Dokładnie, obejrzyjcie.
Uprawiajcie sport.
Sport. Przeczytajcie dobrą wartościową książkę, tak jak mówię, albo dobry komiks, też jest dużo dobrych komiksów, które serdecznie polecamy. Także myślę, że to jest to, że to jest nasz taki apel w postaci krótkiego odcinka. Być może zaraz powstanie kolejny, <laughs> ale jakby tak, to jest to coś, co nas bardzo poruszyło i w takim jakby uderzyło nas, że to dotyczy dziesiątek milionów, miliardów, nie wiem, dzieciaków, tak?
Mhm. Tak, znaczy no nie zrozumcie nas źle, my też korzystamy z internetu oczywiście bardzo, bardzo dużo, ale jesteśmy świadomi tego, jak on działa, mniej więcej.
Oczywiście.
I potrafimy się temu oprzeć.
Jasne, jasne.
Tak jak kiedyś się dużo mówiło o tym, że zwróćcie uwagę na to na przykład, jak są tworzone reklamy, jak one wami manipulują. Internet też nami manipuluje, też trzeba się umieć temu postawić.
Absolutnie.
Kurczę, coraz więcej analogii do Matrixa widzę w tym, jak my żyjemy i
Tak, bo to jest bardzo trafiona produkcja i no, jest w ogóle taka sekta, która mówi o tym, że Matrix jest.
jest.
I ludzie...
No, nie chcę tutaj zamieniać się w memiarza, ale widziałem ostatnio obrazek, że jakoś, zauważcie, że od czasu emisji filmu Matrix liczba budek telefonicznych, którymi można było się wydostać z Matrixa, drastycznie zmalała.
Dobre, dobre, natomiast myślę, że ma to związek z rozwojem technologii, aczkolwiek you will never know. Także tak to wygląda. Cóż, myślę, że taki mały apel i to wszystko w tym krótkim odcinku. Weźcie sobie to do serca i bądźcie sobą, cieszcie się tym, co jest, jesteście najlepsi. Niezależnie od tego, czy macie konto na Instagramie, czy macie lajki na TikToku.
Jak macie, to możecie nas polajkować.
<laughs> Na Instagramie tak. A co do TikToka, szczerze mówiąc, nie wiem, czy chciałbym, żeby nasze treści pojawiły się wśród tych wszystkich. Może byłby to promyk światła w tej czarnej dziurze.
Ale takie dwudziestokilkuminutowe to chyba też nie zagrają, nie?
Nie, tam są kilkuminutówki takie.
Czyli musimy teraz zatańczyć.
Na przykład zrobić jakiś challenge. No właśnie, nie wiemy do końca, czy jakby w ten sposób chcemy być tego częścią. Pomyślimy. Zobaczymy.
Zobaczymy. To był Gracz 2 Przestroga.
Tak, Gracz 2 Przestroga, mówili do was starsi panowie.
Hashtag Deadpool.
I hashtag m.kitek? Nawet nie wiem.
Nie wiem.
Trzymajcie się. Siema.